Czy internet zabija zaufanie do lekarzy? To pytanie zadaję sobie coraz częściej, obserwując, jak pacjenci odrzucają sprawdzone metody leczenia na rzecz cudownych terapii znalezionych w sieci. Dzień dobry, nazywam się Witold Mazur i jestem kardiochirurgiem. Dziś porozmawiamy o tym, jak dezinformacja i fałszywe autorytety wpływają na zdrowie ludzi. To temat, który dotyczy nas wszystkich, niezależnie od tego, czy jesteś pacjentem czy lekarzem. Zostań ze mną do końca. Kiedyś pacjenci przychodzili do lekarza po diagnozę i leczenie. Dziś często przychodzą już zdiagnozowani przez internet. Zamiast pytać lekarza, pytają doktora Google'a i siostrę Wikipedii. I tu zaczyna się problem. W sieci znajdziesz zarówno rzetelną wiedzę, jak i masę mitów. Problem w tym, że oba te światy wyglądają równie wiarygodnie, przy czym ten niezbyt prawdziwy zwykle jest niestety bardziej atrakcyjny. Dlaczego pacjenci częściej ufają treściom znalezionym w internecie niż lekarzom? Oto kilka powodów. W internecie pacjenci znajdują dokładnie taką odpowiedź, jakiej szukają, ignorując fakty, które im przeczą. Następny powód to dzisiaj mało popularne słowa jak systematyczność, wyrzeczenie, codziennie, trening, trud, wysiłek. A leczenie przewlekłej choroby często wymaga właśnie takich działań. Po co to wszystko, jak wygodniej jest mieć szybko, już, od razu, na skutek 5 cudownych łyżeczek, 2 kropli czy jednego produktu? Uzyskujemy proste odpowiedzi na skomplikowane problemy. Cudowne rozwiązania obiecują bardzo szybkie efekty bez wysiłku. A tak dzisiaj skonstruowany jest świat, że wysiłek jest nam troszeczkę obcy. Kolejnym powodem jest brak zaufania do instytucji. Kryzys w ochronie zdrowia, skandale medyczne czy negatywne doświadczenia pacjentów z lekarzami mogą osłabiać zaufanie do medycyny konwencjonalnej. Pacjenci również potrzebują kontroli. Czują się często bezradni wobec choroby, więc szukają rozwiązań, które dają im poczucie sprawczości. Biorą po prostu sprawy w swoje ręce, choć nie do końca może to być skuteczne działanie. Często pacjenci oczekują również prostych odpowiedzi na trudne pytania. Woda z cytryną wyleczy wszystko. 5 łyżeczek, będziesz spał jak dziecko. Tym sposobem wyleczysz prostatę.
Brzmi to lepiej niż musisz zmienić styl życia i regularnie przyjmować leki. Musisz zadbać o siebie i porzucić papierosy. Często poszukiwaniem porady w internecie jest brak zrozumienia diagnozy, celu leczenia czy informacji na temat groźnej choroby. Tu ogromne zadanie dla lekarzy, by przekazać informacje pacjentowi zrozumiale i być gotowym na partnerską rozmowę z pacjentem oraz jego rodziną. Bez wątpienia influencer z milionem obserwujących wydaje się bardziej wiarygodny niż lekarz z 20-letnim doświadczeniem. Często patrzymy na ilość wyświetleń, a nie na osobę, która to publikuje. Powodem jest również brak zaufania do instytucji medycznych. Kryzysy oraz kontrowersje w instytucjach odpowiedzialnych za zdrowie, złe doświadczenia z lekarzami, które są eksponowane, sprawiają, że ludzie szukają alternatyw poza konwencjonalną medycyną. Algorytm mediów społecznościowych promuje to, co budzi emocje i jest klikalne, a niekoniecznie to, co jest prawdziwe i dosyć szare w rzeczywistości. Mity rozprzestrzeniają się szybciej niż fakty. Wielokrotnie jesteśmy świadkami, gdzie ignorowanie sugestii lekarzy i konwencjonalnej medycyny przyniosło szkody. Pewnie znacie historię Steve'a Jobsa, gdzie w swoim nieszczęściu jego typ nowotworu trzustki był wyleczalny operacyjny, jednak on, nie znam powodów jakich, ale zdecydował, że zastosuje najpierw dietę wegańską, później soki i przeczekał ten moment, kiedy nowotwór był wyleczalny i również on dał mu przerzuty. Niestety zmarł z tego powodu. Prawdopodobnie gdyby poddał się leczeniu operacyjnemu i konwencjonalnej medycynie, miałby większe szanse na przeżycie. Drugi przykład to mój osobisty, kiedy jeszcze będąc młodym lekarzem pierwszy raz w życiu badałem śledzionę, która schodziła do w zasadzie talerza biodrowego. Śledziona leży pod lewym łukiem żebrowym, a w przebiegu chłoniaka Hodgkina i leczenia ziołami właśnie tego nowotworu układu krwiotwórczego, śledziona powiększyła się jej przez całą jamę brzuszną. Dziewczyna trafiła do szpitala w ciężkim stanie i jej leczenie było dużo trudniejsze i nie przyniosło oczekiwanego rezultatu, chociaż przy pierwotnym rozpoznaniu chłoniaka Hodgkina wyleczenie konwencjonalną medycyną sięga 80-90%. To nie są odosobnione przypadki. Internetowe mity o rzekomo naturalnych metodach leczenia kosztują ludzi zdrowie, a czasem życie.
Jak odróżnić więc rzetelną wiedzę od bzdur? Po pierwsze, sprawdzaj źródła. Czy publikowany materiał jest na podstawie artykułów, przeprowadzonych badań oraz czy może przeczy prawom przyrody. Uważajcie na sensacyjne tytuły typu „Lekarze nie chcą, żebyś to wiedział”. To takie żółte bądź też czerwone światełko ostrzegawcze, żeby ściągnąć oglądalność. Szukaj specjalistów. Opinii celebrytów słucha się łatwo, jednak nie są to porady medyczne. Konsekwencje poniesie osoba stosująca się do nich. Skonsultuj się z lekarzem, zamiast googlować objawy, a jeśli masz wątpliwości, spisz pytania, zapytaj o to fachowej osoby. Zamiast walczyć z internetem, musimy go mądrze wykorzystać. Lekarze powinni być obecni w sieci, edukować i prostować mity. Pacjenci powinni uczyć się krytycznego myślenia i rozróżniania faktów od fikcji. Wspólnie możemy odbudować zaufanie do medycyny. Czy internet zabija zaufanie do lekarzy? Moim zdaniem nie. Jeśli tylko nauczymy się z niego mądrze korzystać. Jeśli ten film dał Ci do myślenia, zostaw komentarz. Ciekawy jestem Twojego zdania. Podziel się swoimi doświadczeniami i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu dotrzemy do większej liczby osób. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.